Cześć, z tej strony Arek i witam Was w kolejnym filmie na kanale Elektrobim. Dzisiaj będzie film montażowy i pokażemy Wam, jak poprawnie założyć nasz najnowszy napęd K S E osiemset S i samodzielnie zautomatyzować swoją bramę przesuwaną. Napęd K S E osiemset S to maszyna, która jest zbudowana w oparciu o metalową przekładnię, dwudziestoczterowoltowy silnik D C i może obsługiwać bramy o ciężarze nawet osiemset kilogramów. Dodatkowo wyposażony jest w najnowszy sterownik w pełni cyfrowy z wyświetlaczem i dzięki temu bardzo łatwa jest jego konfiguracja i ustawianie wszystkich funkcji. Dodatkowo napęd jest wyposażony w zasilanie awaryjne, więc gdyby nawet nie było napięcia w sieci, to i tak będzie w stanie otworzyć Waszą bramę. Prędkość przesuwania bramy w tym napędzie wynosi osiemnaście metrów na minutę, więc jest o pięćdziesiąt procent szybszy niż pozostałe napędy z naszej oferty. Kilka słów na temat bramy. Szerokość światła to cztery metry, razem z ogonem brama miała długość około sześciu metrów. Waga bramy zawierała się w granicach trzystu pięćdziesięciu do czterystu kilogramów. Brama pracuje bez zacięć na całej drodze, którą pokonuje, ale pewien dodatkowy opór wprowadza żywopłot, który na całej jej długości do niej przylega. Jednak napęd dysponuje na tyle dużym zapasem mocy, że nie będzie to stanowić istotnego problemu. W miejscu montażu automatu muszą być wyprowadzone przewody według schematu, który teraz widać na ekranie. Podane na nim przekroje żył w kablach są orientacyjne. Do urządzeń, które pobierają niewielkie moce, jak na przykład fotokomórki, czyli numerki dwa i trzy, albo lampa sygnalizacyjna numerek cztery, przekroje przewodów mogą być mniejsze niż podano. Z kolei jeśli chodzi o przewód zasilający dwieście trzydzieści woltów, to nie należy stosować mniej niż podane półtora milimetra kwadratowego. Natomiast ilości żył w kablach to niezbędne minimum. Oznacza to, że można użyć kabli o większej niż podana ilości żył i może się to czasem okazać bardzo korzystne. Wszystkie przewody muszą być wyprowadzone w miejscu montażu napędu, najlepiej na środku miejsca dla niego przeznaczonego. Wtedy na przykład unikniecie kucia betonu. Jeśli zamierzacie podłączyć do napędu przyciski, dodatkowe radia albo sterowanie z instalacji alarmowej budynku, to dobrze jest od razu poprowadzić odpowiednie kable, czyli połączenia opcjonalne ze schematu. Podczas montażu będziemy używali narzędzi, które raczej każdy posiada albo łatwo je od kogoś pożyczyć. Będzie potrzebna na pewno młotowiertarka albo wiertarka udarowa do wywiercenia otworów w fundamencie, szlifierka kątowa, wiertarko-wkrętarka, śrubokręty, klucze płaskie, oczkowe albo nasadowe, szczypce lub kombinerki, odpowiednie wiertła do betonu i metalu, miara zwijana i młotek. W naszym przypadku również spawarka była potrzebna, ale jeśli listwy będą mocowane za pomocą nitonakrętek, wtedy zastąpi ją nitownica do ich zaciskania w profilu bramy.
Do montażu napędu na przygotowanym fundamencie wykorzystamy płytę z gwintowanymi tulejkami dostarczaną razem z automatem. Można ją montować tak jak my, albo zatopić w fundamencie podczas jego wylewania. Krawędź płyty powinna się znajdować w odległości pięć do pięciu i pół centymetra od boku profilu bramy, na którym będzie montowana listwa zębata. Zapewni to, że listwa będzie się znajdować na środku szerokości koła zębatego napędu. Następnie odrysowujemy miejsca wiercenia w betonie. Jeden z otworów w płycie znajdował się na krawędzi rowka na przewody, więc z tego powodu został przesunięty nieco w stronę środka płyty. Następnie wiercimy otwory na kołki rozporowe i umieszczamy w nich kołki. Potem mocujemy płytę do betonu, uprzednio wyprowadzając przewody przez otwór w jej centralnej części. Solidnie dokręcamy ją do fundamentu i gotowe. Po przykręceniu płyty montażowej do fundamentu można przykręcić do niej napęd. Przewody przeprowadzamy przez otwór w korpusie napędu i ustawiamy go na płycie. Przykręcamy go do płyty za pomocą dostarczonych w komplecie śrub M osiem. Na razie jeszcze nie do oporu, tak aby można było doregulować pozycję napędu względem profilu bramy. Musimy tak ustawić napęd, aby listwa wypadła na środku koła zębatego lub przynajmniej tak, aby zazębiała się z nim na całej swojej szerokości. Po ustawieniu napędu we właściwej odległości od bramy możemy już dokręcić śruby mocujące. Na czas wykonywania dalszych prac zakładamy pokrywę na napęd, aby nie uszkodzić niczego wewnątrz niego i aby nie plątały się nam pod rękami niepodłączone jeszcze przewody. Uwaga! Jeśli tak jak my będziecie montować listwę spawając tulejki do bramy, to koniecznie róbcie to przed wykonaniem jakichkolwiek połączeń elektrycznych w napędzie. Dzięki temu nie uszkodzicie sterownika napędu podczas spawania. Przed rozpoczęciem montażu listew zębatych musimy jeszcze rozblokować sprzęgło w przekładni napędu. W tym celu kluczykiem otwieramy zamek i odchylamy dźwignię rozblokowania o dziewięćdziesiąt stopni. Najpierw ustawiamy bramę w jedną ze skrajnych pozycji. My na przykład ją zamknęliśmy. Następnie kładziemy na kole zębatym listwę z przykręconymi tulejkami. W ten sposób widzimy, w których miejscach należy oczyścić profil bramy z farby. Spawamy pierwszą i ostatnią tulejkę listwy, a dopiero na końcu środkową. Podczas spawania dwóch skrajnych tulejek muszą się one znajdować w pobliżu koła zębatego napędu, aby listwa była przymocowana równo na całej długości. Po przyspawaniu odcinka listwy przesuwamy bramę i w opisany sposób postępujemy z każdym kolejnym odcinkiem listwy, aż uzbroimy w ten sposób całą bramę. Po zabezpieczeniu spawów przed korozją można docelowo umocować wszystkie listwy.
Pomiędzy listwą a kołem zębatym napędu musi być pozostawiony odpowiedni luz. Aby go zapewnić, można się posłużyć prowizorycznym dystansem zrobionym z kawałka przewodu półtora milimetra kwadrat w izolacji. Ustawiamy listwę jedną ze skrajnych tulejek przy kole napędu i wkładamy taki dystanser pomiędzy listwę a koło. Dokręcamy śrubę. Następnie przesuwamy bramę drugą skrajną tulejką mocowanego odcinka listwy do koła napędu, wkładamy dystanser i dokręcamy drugą śrubę. Na końcu dokręcamy śrubę środkową. W taki sposób ustawiamy każdy następny odcinek listwy na całej długości bramy. Po zamocowaniu wszystkich listew ręcznie przesuwamy bramę, aby się upewnić, że na całej długości bramy mechanika jest zrobiona poprawnie. Jeśli trzeba, to koniecznie teraz korygujemy ewentualne błędy. Jeśli wszystko jest ok, możemy przejść do następnego etapu prac. Fotokomórki najlepiej jest zamontować na wysokości około czterdziestu centymetrów nad przejazdem, aby były w stanie wyłapać możliwie jak najwięcej przeszkód. Odbiornik fotokomórki zamontuj po tej stronie bramy, która jest najmniej wystawiona na bezpośrednie światło słoneczne. Dzięki temu słońce go nie oślepi i system będzie działać niezawodnie. Po wprowadzeniu kabla do obudowy fotokomórki można go od razu podłączyć. W odbiorniku mamy dwie dwustykowe kostki. W jednej podłączamy zasilanie, w drugiej mamy sygnał wyjściowy. Odpowiednie oznaczenia są na płytce. Polaryzacja zasilania w wypadku fotokomórek F K zero dwa nie ma znaczenia. Tryb pracy odbiornika ustawiamy na N C. Po podłączeniu zasilania i sygnału wyjściowego kierujemy płytkę na przeciwległy słupek, dokręcamy jej mocowanie, a następnie układamy przewody w obudowie i zamykamy pokrywkę fotokomórki. Niemalże identycznie przebiega instalacja nadajnika fotokomórki. Po przykręceniu na odpowiedniej wysokości od gruntu plecków obudowy na przeciwległym do odbiornika słupku, wprowadzamy do środka przewód. W nadajniku mamy już tylko jedną dwustykową kostkę, do której należy podłączyć zasilanie. Polaryzacja jest tutaj nieistotna. Po podłączeniu zasilania płytkę nadajnika ustawiamy w kierunku zamontowanego wcześniej odbiornika, układamy wewnątrz przewody i zamykamy obudowę nadajnika fotokomórki. Lampę mocujemy na boku słupka za pomocą adaptera lub bezpośrednio na jego wierzchołku. Podstawę lampy przykręcamy za pomocą dwóch samowiercących wkrętów, a przez trzeci otwór przeprowadzamy do środka kabel zasilający. Do podłączenia zasilania wykorzystujemy lewą kostkę. Polaryzacja napięcia jest tutaj nieistotna. Prawa kostka służy do podłączenia kabla antenowego, jeśli jest taka potrzeba. U nas pozostanie niepodłączona. Po przykręceniu podstawy do słupka podłączamy zasilanie lampki, a następnie zamykamy obudowę i blokujemy ją z wyczuciem, dokręcając antenę.
Na dole po prawej jest złącze wejścia zasilania dwadzieścia cztery wolty. Wyżej są styki dla akumulatora zasilania awaryjnego, a ponad nimi znajduje się złącze dla panelu solarnego. Kolejne jest złącze zasilania silnika, a zaraz nad nim jest trzystykowa kostka do podłączenia fotokomórek. Ostatnim złączem z prawej strony jest złącze lampy sygnalizacyjnej. Na lewej krawędzi płyty u samej góry znajduje się złącze enkodera. Poniżej niego jest złącze dla krańcówek bezpieczeństwa. Idąc w dół widzimy cztery przyciski do programowania sterownika, a tuż przy nich znajduje się wyświetlacz cyfrowy. Ostatnim złączem z lewej strony na samym dole jest złącze zewnętrznych wejść sterujących. Pierwszy górny styk to furtka, drugi to sterowanie cykliczne całą bramą, trzeci sygnał otwórz, czwarty sygnał zamknij, piąty sygnał stop, a ostatni na dole to wspólna masa dla tych wszystkich wejść sterujących. Podłączenia elektryczne zostaną wykonane według widocznego schematu. Spośród widocznych elementów w naszym wypadku nie będą tylko podłączane krańcówki bezpieczeństwa, panel solarny i zewnętrzne przyciski sterujące. Podłączanie rozpoczynamy od fotokomórek. Minus zasilania odbiornika razem z jednym stykiem przekaźnika wyjściowego podłączamy w dolnym styku kostki do masy. Drugi styk przekaźnika fotokomórki podłączamy w środkowym styku kostki, a plus zasilanie odbiornika fotokomórki podpinamy do ostatniego górnego styku. W nadajniku fotokomórki musimy podłączyć jedynie zasilanie, które pobieramy z tych samych styków kostki, gdzie wcześniej podłączyliśmy odbiornik. Ostatecznie mamy podłączone minus zasilanie odbiornika i nadajnika oraz jeden styk przekaźnika wyjściowego, drugi styk przekaźnika wyjściowego oraz plus zasilania nadajnika i odbiornika. Tak uzbrojoną wtyczkę ostrożnie wpinamy w złącze na płycie głównej sterownika napędu i starannie układamy przewody. Lampę sygnalizacyjną podłączamy w górnym złączu z prawej strony. Dolny styk to plus, górny minus. Po przykręceniu przewodów wkładamy wtyczkę w złącze na płycie, a następnie układamy przewody. Wszystkie przewody podłączane we wtyczkach muszą od razu opadać w dół, aby skondensowana na nich wilgoć nie spływała na płytę sterującą. Zasilanie dwieście trzydzieści woltów podłączamy w kostce na boku napędu. Od prawej licząc mamy styki ochronny, neutralny oraz fazowy. Oczywiście bezpiecznik na linii zasilającej musi być wyłączony. Po przykręceniu wszystkich przewodów w kostce zasilającej sprawdzamy wszystkie wcześniej wykonane podłączenia. Jeśli wszystko jest ok, to możemy włączyć zasilanie. Wyświetlacz pokaże sekwencję startową, a następnie przejdzie w tryb czuwania. Ostatnim elementem, jaki został nam do podłączenia, jest akumulator zasilania awaryjnego. Fabrycznie na czas transportu urządzenia biegun dodatni akumulatora jest odłączony od sterownika. Musimy jedynie ostrożnie wsunąć wtyczkę na wolny styk z oznaczeniem B A T plus wlutowanym na płycie głównej.
Przed rozpoczęciem programowania parametrów sterownika musimy najpierw ustawić bramę mniej więcej na środku i zablokować sprzęgło w napędzie, zamykając dźwignię kluczykiem. W następnej kolejności musimy sprawdzić, czy silnik obraca się we właściwym kierunku. W tym celu wciskamy i przytrzymujemy przycisk Set do momentu, aż na wyświetlaczu pojawi się cyfra jeden i puszczamy przycisk. Następnie przyciskami Open i Close ręcznie sterujemy napędem. Przycisk Open ma bramę otwierać, a Close zamykać. Jeśli jest na odwrót, to musimy zamienić biegunowość podłączenia silnika we wtyczce po prawej stronie sterownika. Gdy silnik obraca się we właściwym kierunku, możemy przystąpić do programowania pozycji krańcowych. Wciskamy i przytrzymujemy przycisk Set do momentu, aż wyświetlacz pokaże jedynkę. Przyciskami Open i Close precyzyjnie ustawiamy bramę w tym miejscu, gdzie się ma zatrzymywać po pełnym otwarciu. Zatwierdzamy ustawioną pozycję krótkim naciśnięciem przycisku Set, wyświetlacz pokaże cyfrę dwa. Następnie przyciskami Open i Close ustawiamy bramę w tej pozycji, w której się ma zatrzymywać po całkowitym zamknięciu. Zatwierdzenie ustawionych w ten sposób pozycji bramy wykonujemy krótkim naciśnięciem przycisku Set. Napęd wyjdzie wtedy z trybu programowania i powróci do pracy w trybie czuwania. Aby wyregulować siłę odbicia od przeszkody, czyli tak zwaną przeciążeniówkę, przytrzymujemy przycisk Set, aż wyświetlacz pokaże cyfrę trzy. Zmianę wartości parametru wykonujemy przyciskami Open i Close. Im większą ustawimy wartość parametru trzy, tym mocniej brama naprze na przeszkodę. Ustawienie go na wartość zero wyłącza zabezpieczenie przeciążeniowe. Po wyregulowaniu parametru zatwierdzamy ustawienie krótkim naciśnięciem przycisku Set. Sterownik powróci wtedy do pracy w trybie czuwania. Aby aktywować funkcję furtki, wciskamy i przytrzymujemy przycisk Set, aż wyświetlacz pokaże cyfrę cztery. Wartość zero oznacza nieaktywną funkcję, wartość jeden furtka jest aktywna. Po wyborze właściwego ustawienia zatwierdzamy je krótkim naciśnięciem przycisku Set. Jeśli chcemy, żeby po częściowym otwarciu brama sama się zamknęła, to czas ten ustawiamy w parametrze numer pięć. Przyciskamy i trzymamy przycisk Set, aż wyświetlacz pokaże piątkę. Czas do zamknięcia wyliczamy, mnożąc wartość parametru przez pięć sekund. Wartość zero wyłącza funkcję autozamknięcia. Po ustawieniu właściwego czasu zatwierdzamy go krótkim naciśnięciem przycisku Set. Jeśli będą wykorzystywane krańcówki bezpieczeństwa, to trzeba je aktywować w parametrze numer sześć. Przytrzymujemy przycisk Set, aż wyświetlacz pokaże szóstkę. Wartość parametru ustawiona na jeden to krańcówki nieaktywne, wartość zero krańcówki będą aktywne. Po ustawieniu właściwej wartości parametru zatwierdzamy go krótkim naciśnięciem przycisku Set.
Jeśli chcemy, aby brama po całkowitym otwarciu sama się zamknęła po określonym czasie, to do ustawień tego czasu wchodzimy przytrzymując w trybie czuwania przycisk Open, aż wyświetlacz pokaże poziomą kreskę. Czas do zamknięcia wyliczamy, mnożąc wartość parametru przez dziesięć sekund. Wartość zero wyłącza funkcję autozamknięcia. Po ustawieniu właściwego czasu zatwierdzamy go krótkim naciśnięciem przycisku Set. Programowanie pilota wykonujemy, naciskając długo przycisk Kod, aż na wyświetlaczu zaświeci się kropka. Następnie dwukrotnie naciskamy w pilocie ten przycisk, który ma sterować automatem. Możemy użyć dowolnego z trzech pierwszych przycisków pilota. Czwarty jest zarezerwowany dla funkcji furtki. Kasowanie pilotów z pamięci sterownika odbywa się przez naciśnięcie i przytrzymanie przycisku kod tak długo, aż najpierw się zaświeci, a następnie zgaśnie kropka na wyświetlaczu. Po wyregulowaniu wszystkich parametrów sterownika oraz zaprogramowaniu pilotów, koniecznie należy jeszcze raz sprawdzić poprawność pracy systemu ze szczególnym uwzględnieniem bezpieczeństwa, czyli przeciążeniówki i fotokomórek. Jeśli wszystko działa zgodnie z oczekiwaniami, możemy założyć na napęd pokrywę i przykręcić ją do korpusu napędu dwoma śrubkami po bokach pokrywy. Od tej chwili napęd jest gotowy do pracy. Na koniec jeszcze uwaga na temat używania ręcznego rozblokowania przekładni napędu. Jeśli przy pracy napędu bez krańcówek bezpieczeństwa po wyregulowaniu pozycji krańcowych zajdzie potrzeba ręcznego otwarcia bramy, to po rozblokowaniu sprzęgła w napędzie musimy je zablokować dokładnie w tej samej pozycji bramy, co przed jej ręcznym otwarciem. W przeciwnym wypadku będzie konieczna ponowna regulacja punktów skrajnych. Jak widzieliście, proces montażu napędu K S E osiemset S wcale nie jest skomplikowany i każdy z Was na pewno poradzi sobie samodzielnie. Wystarczą proste narzędzia, które na pewno każdy ma w domu, może za wyjątkiem spawarki, ale jeśli nie ma konieczności spawania listew do bramy, to każdy inny sposób ich mocowania także będzie dobry. W dzisiejszym odcinku to już jest wszystko. Dziękuję, że go oglądaliście. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach, postaramy się na wszystkie odpowiedzieć. Lajkujcie, subskrybujcie, podawajcie dalej. Niech ta wiedza szerzy się w świat, żeby każdy mógł z niej skorzystać. A tymczasem dziękuję za Wasz czas, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!